Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, sytuacja robi się coraz bardziej poważna. Donald Trump stworzył potwora. Stworzył koalicję trzech potężnych póki co jeszcze państw, które opowiedziały się przeciwko Stanom Zjednoczonym. Per saldo to jest przeciwko nam wszystkim, bo przypominam, że NATO jest głównym trzonem, przepraszam, USA są głównym trzonem Paktu Północnoatlantyckiego NATO, a jesteśmy świadkami, gdy Chiny, które dotychczas dystansowały się od Rosji, oczywiście formalnie wyrażały swoje poparcie, ale nie chciały się mieszać w konflikt. Tak, nie szukały żadnych zaczepek. Ale teraz zaatakowane wojną celną przez Trumpa, podobnie jak Indie, zjednoczyły się z Rosją. Putin spotyka się w Chinach z przywódcą Chin, przywódcą Indii, pojawia się przywódca Korei Północnej i nagle tworzą koalicję przeciwko Stanom Zjednoczonym, które są coraz słabsze. Jak wiecie, polityka Trumpa doprowadziła do gospodarczej recesji w Stanach Zjednoczonych, która trwa cały czas, do w zasadzie takiej cichej wojny domowej, bo Ameryka jest podzielona dokładnie tak samo zrobiono jak w Polsce. Kaczyński to jest, można powiedzieć, istna kopia tego satrapy Trumpa i mamy w tej chwili gigantyczny kłopot. Jak wiecie, Rosja jest w tej chwili wykończona wojną w Ukrainie, ma coraz mniej środków, coraz mniej możliwości. I w zasadzie cały świat, ten wolny świat, ten demokratyczny świat jest przeciwko Rosji, ale nie Indie i nie Chiny. No, o Korei Północnej już nawet nie wspominam. I co teraz? Bo Indie są głównym odbiorcą rosyjskiej ropy i to też wszyscy wiedzą. Putin szuka rynków zbytu, szukał pomocy u Chińczyków. Ci się wcześniej dystansowali, uznając, że wolą, żeby był pokój na świecie, że wojna do niczego dobrego nie doprowadzi, ale musieli odpowiedzieć Trumpowi na jego zupełnie bezpodstawny, bezsensowny i kontrskuteczny atak przez nałożenie jakichś naprawdę absurdalnych ceł rzędu 100-150%. Pamiętacie Państwo, on nakładał te cła, potem się z nich wycofywał, znowu nakładał. Ostatecznie Chiny się wkurzyły i nałożyły też cła na Stany Zjednoczone. Nastąpiła taka sytuacja, że nawet korespondencja miała przestać płynąć z Chin, paczki z Chin do Stanów Zjednoczonych. Panika wśród importerów w Stanach Zjednoczonych.
bo towary z Chin raz, że miały być absurdalnie drogie, no bo ktoś musi za te cła pokryć. No kto? Konsumenci. Choć Trump próbuje wmawiać ludziom, że to firmy zapłacą te cła, a nie oni. No to jest, no ale nie będę oskarżać Amerykanów o jakąś szczególną wiedzę, bo im się myli. Pamiętam, jak się myliła Poland i Holland, jeszcze jak Holandia tak była nazywana Holland po angielsku. Ale to, co się w tej chwili zaczęło dziać, jest mocnym sygnałem dla nas, dla Europy, dla Polski, że należy jakby w tej koalicji zła, tej osi zła, która się właśnie zawiązała, odnaleźć tak, by nie stać się również obiektem ataków z ich strony. Bo nie ulega najmniejszej wątpliwości, że Chiny w kontrze do Stanów Zjednoczonych i tak jak mówię, per saldo w stosunku do sojuszników Stanów Zjednoczonych, Chiny, Indie i Rosja będą robić wszystko, by Stanom Zjednoczonym przeszkadzać i też nam. Co może zrobić Polska? W takiej sytuacji, Państwo, no, Polska ma nawiązane bardzo dobre stosunki dyplomatyczne z Indiami, również z Chinami. No, Rosja się ratuje w tej chwili, tak? Ratuje się dzięki Indiom, rynek zbytu, i dzięki Chińczykom, którzy mają pomóc Rosji, by po prostu się nie przewróciły. Chińczycy upatrują w silnej Rosji przeciwwagę i silnym Indiom, przeciwwagę do Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Specjalnie mówię Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, bo no, można przyjąć, że połowa Amerykanów nie popiera Trumpa w tej chwili. Myślę, że ten procent już jest o wiele wyższy, że część osób, które oddały głosy na Donalda Trumpa, plują sobie w brodę. No ale tak niestety kończą naiwni, którzy dają wiarę w kłamstwo. Proszę Państwa, wszystkie amerykańskie dzienniki piszą z przerażeniem o tym, co się będzie działo, jeżeli Chińczycy zjednoczeni z Indiami i z Rosją będą starali się teraz wejść na ścieżkę wojenną, gospodarczą na razie, na szczęście, ze Stanami Zjednoczonymi. To nie jest tak, że Rosja nie ma żadnych relacji gospodarczych ze Stanami Zjednoczonymi. Ja mówię tutaj o firmach. I Rosja cały czas handluje ze światem. Ja nie dalej niż wczoraj przez zupełny przypadek oglądałem taki filmik krótki na YouTube, jak pewien Rosjanin pokazuje, jak to się zimą żyje w takiej chacie zbitej z bali, jak można przetrwać, rozpala ogień w takim małym piecu, gdzieś tam sobie piesek biega, gdzieś głęboka Syberia. Ja patrzę, on przygotowuje sobie posiłek, wziął puszkę z konserwą, którą otwiera. Ja patrzę, a to nagranie z zimy tego roku.
Z lutego. Ja patrzę, a na puszce jest napisane Łuków. Firmę Łuków to wszyscy kojarzymy, tak? Z przetworów takich mięsnych, konserw. Skąd Łuków na Syberii? No, wniosek jest jeden, że ten handel cały czas kwitnie. Ba, ja nie wiem, dlaczego nie ma reakcji organów państwa, jeżeli chodzi o handel z Rosją. Przecież to jest państwo napastnicze, które działa również przeciwko nam. Nie tak dawno otrzymałem maila od pewnego pana, który wskazał mi na przykład na tego posła od Brauna, Fritz się nazywa. Ładne polskie nazwisko. Obydwa takie. Braun, Fritz, Fritz, Herr Fritz. I a propos tego Fritza z korony tam polskiej, czy nie wiem, która to jest korona tam z tej konfederacji. W każdym razie to jest kumpel Brauna. I pan pisze o tym, że jest, nie wiem, agentem czy handlowym, przedstawicielem firmy Beczkopol, która produkuje beczki. I wspomniał o tym, że ta firma to jest właścicielką z kolei dwóch i pół, jak napisał, firm w Rosji. I faktycznie, ja zrobiłem, bardzo panu dziękuję za informację, zrobiłem sobie <clears throat> szybki research i okazało się, że faktycznie firma Beczkopol jest właścicielką spółki rosyjskiej, która produkuje beczki. Takie wiecie, na olej, na smary, tak, no to taki handel, przecież w beczkach dostarcza się też paliwo, chociażby na front. Pytanie, gdzie jest kontrwywiad, czy ma świadomość tego, że polska spółka poprzez swoją spółkę córkę w Rosji zajmuje się taką produkcją i wspiera wojnę napastniczą, bo to jest jakby oczywiste. No na razie że ja to publicznie ogłosiłem, zadając pytanie Fritzowi, co ma wspólnego z tym Beczkopolem, czy coś można na ten temat powiedzieć, to oczywiście milczy, no ale mam nadzieję, że ci ze służb, którzy obserwują mój profil na Platformie X albo oglądają tutaj nasz kanał, to zareagują, bo ja nie będę za nich wykonywać roboty, niech się za nią wezmą i sprawdzą, o co tu chodzi, bo ta informacja jest dosyć niepokojąca, ale nie o tym mówimy. Teraz sytuacja jest taka, że Chiny, wchodząc w tę oś taką zła z Indiami i Rosją przeciwko Stanom Zjednoczonym, mogą też zagrozić sytuacji gospodarczej Europy, bo Europa będzie kojarzona ze Stanami Zjednoczonymi, chyba że Europa spróbuje zacząć prowadzić rozmowy nie z Rosją, z Indiami i z Chinami na temat wymiany handlowej, tak by się zdystansować od tej wojenki, którą wywołał Donald Trump, bo to jest warunek sine qua non, byśmy pozostali bezpieczni i powiedzieli: ok, To jest nasz sojusznik, partner, mówię o Stanach Zjednoczonych, ale my w tych wojnach handlowych nie uczestniczymy i nie chcemy uczestniczyć. Ja tylko przypominam, że Trump również zaatakował Europę, nakładając na Unię Europejską dodatkowe cła, chcąc wymusić na Europie większy import amerykańskich towarów, a w Stanach Zjednoczonych Trump twierdzi, że teraz wszystko tam będzie produkowane, chcąc zabrać całą produkcję, bądź zmusić amerykańskie firmy do wycofania się z chińskiego czy indyjskiego rynku. Na indyjski rynek to przede wszystkim tekstylia. Zresztą nie tylko Indie, tak? No mamy Bangladesz, mamy Pakistan, mamy Wietnam, mamy Kambodżę, mamy też nawet Tajlandię, ale bardzo dużo towarów przecież jest produkowanych właśnie w Chinach. Jeżeli chodzi, przepraszam, w Indiach, jeżeli chodzi o tekstylię, Chiny to swoją drogą. Jeżeli chodzi na przykład o tekstylię, to jest potężny przemysł, który produkuje dla wielu zachodnich koncernów odzieżowych. Akurat o przemyśle tekstylnym odrobinę wiem i tutaj też się rodzi problem, bo gdzieś tą produkcję trzeba będzie przenieść. Pytanie gdzie? Bo w każdej chwili może się zdarzyć tak, że Indie, mając też rynek zbytu na swoje towary w Chinach, w Rosji, w ościennych państwach, które współpracują. Gdy zobaczyłem zdjęcie z tego szczytu w Chinach, pojawił się tam również Łukaszenko i pojawił się przywódca Korei Północnej. Jeżeli Kim Jong-un tam się pojawia, to znaczy, że Korea też liczy na to, Korea Północna, że będzie miała wsparcie gospodarcze za to, że na przykład przekaże Rosji swoich żołnierzy. No takie mięso armatnie, bo przecież ci Koreańczycy to giną jeden po drugim, ale ja tylko przypomnę, że Koreańczycy dysponują bądź mogą dysponować milionową armią. To nie jest tak, że to jest słabe państwo. To jest państwo zmilitaryzowane, bardzo specyficzne. Ja dość często oglądam materiały z Korei Północnej, bo mnie fascynuje. No może to jest złe słowo, że fascynuje, ale interesuje mnie to, co tam się dzieje. Są to oczywiście filmy nagrywane przez turystów zachodnich, którzy do Korei Północnej dotarli. Ja wiem, że pokazują to, co chcą pokazywać. Zdaję sobie sprawę z tego, że te obrazy są sztuczne, tak? Czyli pokazuje im się, tam, nie wiem, budują na przykład hotel, w którym nikt nie mieszka, albo sklep, w którym stoją puste opakowania, że niby jest dużo towarów, których nie ma. Tam ludzie głodują. Ale jakby oglądam to, szukam tych kropek, łączę je ze sobą, też patrzę na to tak, w którym kierunku to zmierza, bo jeżeli pojawią się na froncie ukraińskim znowu większe ilości koreańskich, północno-koreańskich żołnierzy, to niewykluczone, że pojawią się też Chińczycy. Na razie doniesienia były takie, że Tak, czy wyeliminowano, czy też i wzięto do niewoli chińskich żołnierzy, tylko że to byli najemnicy, tak, bo na ukraińskim froncie bardzo dużo walczy najemników, również i po stronie Sił Zbrojnych Ukrainy, tam jest cały Legion Międzynarodowy, jest wielu kontraktorów, którzy są opłacani bardzo dobrze, to są profesjonaliści, ale pojawiają się też tacy łowcy przygód, którzy na przykład z Chin pojawili się na tym froncie, ale są to jakieś jednostkowe przypadki. Gorzej, jeżeli Chińczycy postanowią, a mają naprawdę potężną armię i dosyć zaawansowane technologie, pojawią się na tym froncie chociażby sprzętowo. Ja dzisiaj oglądałem taki materiał z parady w Pekinie, gdzie pojawiło się urządzenie kołowe, mobilne. Jest to laser do zestrzeliwania dronów. Rosjanie tym nie dysponują. Pytanie, czy w ramach tej osi zła, która została właśnie zawarta, takie urządzenia mobilne pojawią się po rosyjskiej stronie, bo wyobrażacie sobie, że wtedy ta przewaga, którą posiada w tej chwili Ukraina, czyli taką armię dronową i jednostkę, która jest wyspecjalizowana w atakach dronowych, bo Rosjanie mają tylko te szachedy i one dosyć słabo sobie jednak radzą na ukraińskim froncie, ale za to Ukraińcy potrafią wysłać 2-3 tysiące dronów, które nagle pojawiają się w różnych miejscach Rosji, no, czyniąc naprawdę poważne szkody w infrastrukturze, chociażby jeżeli chodzi o przemysł paliwowy, bo w tej chwili, tak jak analitycy podają, zostało zniszczonych 20% możliwości produkcyjnych Rosji, jeżeli chodzi o zaopatrzenie w paliwa. I chociażby w tych zbuntowanych republikach czy na Krymie są, i samej Rosji też, są potężne braki paliwowe. To teraz wyobraźmy sobie, jeżeli tą drogą Ukraina pójdzie i będzie dalej atakować poszczególne cele to dronami. Nie może atakować amerykańskimi rakietami, które dostała, bo Amerykanie nie zgadzają się na to, by zaatakować tymi rakietami cele w Rosji. Biden się zgodził, a jak wiecie, Trump to zablokował i no właśnie, zablokował. Blokują sprzęt, który dostarczyli Ukraińcom w ramach międzynarodowej pomocy, także z tego sprzętu Ukraińcy korzystać nie mogą. My też kupujemy dużo sprzętu. Wyobraźcie sobie sytuację Państwo, kiedy będziemy mieli konflikt zbrojny. Amerykanie nagle, Amerykanie Trumpa, tak, MAGA, musimy odróżnić jednych od drugich. Nagle ci MAGA, Pete Hegseth, ten wytatuowany, co się szampanem oblewał, szef Pentagonu, mówi: zablokujcie Polakom sprzęt.
Kwestia aktualizacji systemu sterowania, zwał, zwał jak zwał, tak? Tak mówiąc ogólnie, w skrócie. I co wtedy? Ja pytałem się publicznie pana wiceministra Tomczyka i wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, czy my mamy jakieś gwarancje, że ten sprzęt nie zostanie wyłączony. Przypominam, że mamy śmigłowce Black Hawk w leasingu. Nie wiem, czy one są uzbrojone, czy dostaliśmy tylko gołe śmigłowce, trzeba jeszcze je dozbroić. No ale je też można unieruchomić zdalnie. To jest za duże ryzyko. Ja tylko spytałem, czy mamy jakąś gwarancję, bo to, że Amerykanie mogą unieruchomić swój sprzęt, to jest zagwarantowane, bo to już zrobili wobec Ukrainy. Więc równie dobrze mogą zrobić wobec nas. Jeżeli by, nie daj Boże, nas zaatakowała Rosja, to co? Ten amerykański sprzęt, który mamy, może po prostu nie zadziałać. Znaczy, ja tego nie przesądzam, tak? Ale czy mamy gwarancję, że to, co kupiliśmy za pieniądze, to my tym w pełni dysponujemy? Czy też są jakieś ograniczenia, że będą nam mówić, a nie, nie, tu się obronić nie możecie, tu absolutnie się nie zgadzamy na jakiś kontratak, to tak nie wolno. I co wtedy? Także, mili Państwo, sytuacja jest trudna i trochę się dziwię, że też media głównego nurtu nie biją na alarm, bo gdy zapoznałem się ze szczegółami, to mój nos mi podpowiada, że z tego będzie naprawdę gigantyczny kłopot. Ja nie wątpię, że pan wicepremier, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski ma tego świadomość i jego służby dyplomatyczne donoszą mu o tych problemach, tylko patrzeć, kiedy uda się z wizytą właśnie do Indii i również do Chin, bo podejrzewam, że te dwa kierunki będą w najbliższym czasie celem pana ministra Sikorskiego, by się zorientować w sytuacji, jak bardzo jesteśmy w czarnej D. Bo przez Trumpa coraz bardziej jesteśmy zagrożeni, a temu satrapie wierzyć nie wolno. No zobaczymy też, co się będzie dzisiaj działo w sprawie tych plików, akt, dokumentów Epsteina, bo widziałem dzisiaj fragment, jak republikańska kongresmenka czy senatorka wyszła z tego przesłuchania zamkniętego dla prasy, zapłakana, nie chciała w ogóle komentować. Tam zeznawały ofiary Epsteina, no i ofiary Trumpa też prawdopodobnie. Pytanie, czy któraś z tych kobiet zezna, że Trump ją skrzywdził, gdy była jeszcze nieletnia.
To może nie wywoła trzęsienia ziemi w Stanach Zjednoczonych, bo tak jak u nas pisowcy są kompletnie wyzuci z moralności, ale myślę, że skandal międzynarodowy i zdystansowanie się od takiego predatora, jakim być może był Trump, no bo dzisiaj to raczej już w tym wieku nie, może nawet będzie wskazane, tak aby tego człowieka nigdzie nie zapraszać, bo ja bym mu chyba ręki nie podał. I tyle. A my widzimy się o 20. Do zobaczenia.